Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj odcinek, który uwielbiacie. Wiem, że najbardziej lubicie, jak pokazuję rzeczy, które ostatnio kupiłam, moje nowości, vintage, nie vintage, haule zakupowe. Ja też uwielbiam oglądać takie filmiki, więc wiem, co lubicie. I dzisiaj kilka rzeczy, coś nowego wpadło, jak zawsze. To będą rzeczy sierpień, wrzesień, bo kupiłam je na koniec sierpnia, początek września, więc taki odcinek, co kupiłam w tych ostatnich 2 miesiącach. Kilka fajnych propozycji, kilka rzeczy wpadło i dzisiaj je pokażę. Tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Pierwsza rzecz to buty, na które czaiłam się już dobrych parę lat, z 5. Już są gdzieś na mojej liście. Już dawno chciałam je kupić, ale ze względu na cenę, która nie jest niska, stwierdziłam, że jeszcze poczekam, może będą jakieś przeceny, może coś wpadnie, ale na te buty nie ma w ogóle przecen. To są buty, które obserwuję już od jakiegoś czasu i na nie nigdy nie ma przeceny, a jak jest, jest taka minimalna, więc to i tak się w ogóle nie opłaca. Ale znalazłam na Vinted nowe, już nie chodziłam, ale były nowe, w opakowaniu, wszystko perfekt i w bardzo dobrej cenie i stwierdziłam, że muszę je wziąć, bo jak ich teraz nie wezmę, to już chyba ich nie kupię nigdy. Buty to słynne Clarks Wallaby. Wallaby? <laughs> Tak się chyba to wymawia. Są cudowne. To jest taki zamsz, więc idealne na teraz, na jesień, na suchą jesień. Bardzo długo o nich marzyłam. Ja mam takie marzenia, takie czasami dziwne, ale one naprawdę się gdzieś później mają swój koniec, bo marzyłam o nich długo. Podobało mi się to w nich, że są takie męsko-damskie, bo to buty unisex, identyczny model jest dla mężczyzn, jak i dla kobiet, więc to jest super, to jest naprawdę super. W takich butach to jest fajne, bo ja lubię zawsze w ubraniach, w butach taki lekki akcent męskości i mam zawsze wrażenie, że koszule męskie wyglądają lepiej na kobietach, spodnie, które mają bardziej taki prosty, męski krój, lepiej wyglądają na naszych ciałach i buty też z takim akcentem męskości jak najbardziej się wpisują w te kanony. Kupiłam je też ze względu na to, że potrzebowałam sportowych butów. Długo zastanawiałam się, czy nie kupić Samby Adidasa, a chociaż wiecie już pewnie wszyscy, że na te buty jest straszny boom i to już trwa ponad rok. Jestem gdzieś pomiędzy, bo one mi się podobają, Ale przez to, że wszyscy już je noszą i zostało to już tak bardzo przez te trendy w social mediach tak rozpowszechnione, że ja gdzieś nie chcę ich, a jednocześnie chcę je, bo one dobrze wyglądają i z sukienkami, i w takiej wersji sportowej, gdzie zakładamy dżinsy, jakieś spodnie, a potrzebuję takich butów, takich sportowych, wygodnych, żebym mogła w nich chodzić. Było mi wygodnie. I tak się zastanawiałam, czy te, czy te, i w końcu te wpadły i jestem bardzo zadowolona z tego zakupu, bo bardzo chciałam je mieć. I już je mam, i już je mam. I teraz trzeba wymyślić jakieś stylizacje z nimi. Jeszcze raz je pokazuję. To jest taki model Clarks Wallaby, Wallaby, Wallaby? Nie wiem, tak się chyba jakoś wymawia. Mam nadzieję, że dobrze. Więc to jest pierwsza rzecz, którą udało mi się kupić. I love you. Udało mi się je kupić i jestem bardzo zadowolona. A jeszcze zapomniałam dodać, że te kultowe buty, bo to już taki kultowy model, ten Clarksa. Clarks ogólnie moim zdaniem nie ma ładnych butów. Ma skórzane buty, pewnie są wygodne, pewnie są dobre, ale wyglądowo nie za bardzo mi się podobają, ale ten model, ten Wallaby, to jest bardzo kultowy model. On powstał w latach 60. To już dosyć dawno i jakoś tak nawet myślałam, że trochę później. Myślałam, że może w latach 80., takie lata, wiecie, 80., 90., one pasują mi wyglądowo do tych lat, więc gdzieś już dawno temu ludzie byli bardzo cool. Trzeba brać przykład i też kupować takie buty, też stylizować takie buty. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Skarpeteczki Vivienne Westwood. Wiecie, że ja kocham kolorowe skarpetki, charakterystyczne, ciekawe, bo ja bardzo lubię łączyć kolorowe, ciekawe skarpetki z mokasynami, krótsze spodnie, widzicie, o, tutaj też są kolorowe <laughs> skarpetki, bardziej jak jakieś rajstopy, są bardzo długie, bo to są podkolanówki i dlatego często kupuję takie różne, ciekawe, żebym mogła je połączyć z mokasynami. I to jest taki styl, trochę angielski, trochę męski, znowu coś męskiego, akcencik męski w naszych stylizacjach. To jest Vivienne Westwood, słynny znaczek. I to jest propozycja numer 2 z moich ostatnich zakupów. Kolejna rzecz, to widzicie, aż muszę wstać do niej. To jest rzecz, którą kupiłam też na Vinted i kupiłam ją za tak śmieszne pieniądze, że naprawdę dziękuję tej osobie, która to sprzedawała. Ale też trochę się dziwię tej osobie, dlaczego taką małą sumę wystawiła. Łącznie z przesyłką to mi wyszło 20 zł. A to jest oryginalna kamizelka Barbour.
Nie wiem, czy kojarzycie tą markę. Jeśli nie kojarzycie, to ja zaraz Wam powiem o niej trochę. Marka Barbour to brytyjska marka, która zawdzięcza swoją popularność wyrobom, które były z bawełny woskowej. To były takie kurtki nieprzemakalne. Ja też mam taką kurtkę. Ja mam wszystko. To są takie kurtki, taka specjalna powłoka jest, taka bardzo śliska, właśnie woskowa. Nie przyjmuje wody i te wyroby, te kurtki, te produkty tej marki były przeznaczone dla rybaków, dla pracowników. Takie słynne marki, one zawsze zaczynają swoje rzeczy od takich roboczych produktów, tak jak Levi's. Oni wszyscy zaczynają od produktu, który był przeznaczony do pracy. I tutaj było tak samo. Te kurtki, te wszystkie ich rzeczy miały najpierw początek taki bardzo przemysłowy. To później gdzieś wskakuje dalej po latach, że robi się z tego wręcz luksusowa marka. No tak jest, tak jest, moi drodzy. Bo ta marka powstała w 1894 roku. To już trochę czasu minęło. I teraz ma wręcz królewską renomę, bo jest zakładana głównie i wypromowana głównie. Ja tą kurtkę zobaczyłam pierwszy raz u królowej Elżbiety, bo ona była zakochana w tych kurtkach, ona zawsze w nich chodziła. Jak dziś przejrzycie jej zdjęcia, gdzie ona ma takie zdjęcia gdzieś na tych szkockich wsiach, tych swoich posiadłościach, to ona ma zawsze na sobie taką dużą męską kurtkę w takim zielonym, ciemnym kolorze, z takim kołnierzykiem i on jest ze sztruksu. I to są właśnie te kurtki, te słynne Barboura. To jest właśnie to. I jeszcze Wam coś przeczytam, żeby tak... O, jeszcze dostałam wiadomość. Jeszcze Wam coś przeczytam, żeby Wam w ogóle to tak przybliżyć. Pod koniec lat 50. za sprawą wnuka założyciela Duncana firma skoncentrowała się na produkcji kurtek dla bogatych właścicieli wiejskich domów i myśliwych. W 1974 roku marka zyskała rekomendację księcia Edynburga, a w 1983 samej królowej, a 5 lat później księcia Walii. Widzicie? Royal kurteczka. Ona nie jest z tego woskowego materiału, to jest po prostu taka puchowa wersja, ale zawsze taki malutki, można go założyć na marynarkę, na jakąś taką kurteczkę, jeszcze żeby się trochę ogrzać.
Fajny, bardzo mi się podoba, w białym kolorze, na pewno się gdzieś przyda. Tutaj pasek, można się ścisnąć, jeszcze podkreślić figurę. I taka moja kolejna rzecz, zdobycz w super cenie, naprawdę super cena. Dobra, jestem w szoku, że taka mała, ale no dla mnie na plus. Kolejna rzecz, moi drodzy, to ten plecaczek, który już się pojawił w tych wcześniejszych moich filmach. Powiedziałam Wam, że trochę go bardziej pokażę w przyszłości, no i jest. To jest taki plecaczek Escada Vintage, jak zawsze, w pięknym, takim pistacjowym kolorze, groszkowym. A to jest też taka wersja, jakby to była torba, bo jak założymy tak, to mam tutaj tak bardziej to wygląda na torbę, ale możemy właśnie tak bardziej plecakowo <laughs> założyć. I też nam się robi taka wersja eleganckiego plecaczka. Fajnie tutaj się mieści dużo rzeczy, bo jest pojemny. I super rzecz, jak gdzieś jedziemy, bo chcemy wyglądać i ładnie, i potrzebujemy dużo rzeczy ze sobą, więc na wyjazdy taki plecaczek, torba to dobra rzecz, żeby mieć, żeby dużo rzeczy zapakować i jakoś się prezentować. Z takich już ostatnich rzeczy, jakie udało mi się kupić, i to kupiłam w second handzie, to są takie szaliczki ozdobne. Tutaj widzicie, ta ma takie bardzo ciekawe wytłoczenia welurowe. To jest zupełnie gładka, z takiej żorżety, a ta ma takie małe kryształki i muszę wam powiedzieć, że zostałam fanką takich właśnie szaliczków, bo one super nam podkreślają całą stylizację. Możemy taki szaliczek założyć na głowę, na przykład, tak? I tutaj mamy ochronę, elegancko, stylowo, Grace Kelly, super look. Możemy to założyć po prostu na szyjkę i mamy zabezpieczenie szyi. Ja jestem fanką właśnie czegoś, coś muszę mieć zawsze pod szyją, bo mi tutaj później gardło boli, więc to jest też fajna opcja dla osób, które mają podobne problemy jak ja. A przez to, że jest takie wytłoczone, materiał ma taki ładny wzór, taki element ozdobny, trochę ładniejszy jak szalik, a ma takie samo zastosowanie. Możemy to też na przykład, o Jezu, zaraz się tutaj rozczocham, możemy to też założyć właśnie na głowę. Taka przepaska, chusteczka, coś możemy to jakoś wykręcić, o, możemy sobie pod szyję, tu do tyłu, o i tak. Jest dużo opcji, jak się bawić z takimi chusteczkami, szaliczkami.
I ja jestem ich fanką. Zobaczymy, może ten trend wróci, bo kiedyś był taki trend. Kiedyś i Saint Laurent miało taki trend, to jakieś dobre 10 lat temu, może ciut mniej, na takie szaliczki, takie cieniutkie szaliczki, wtedy wszyscy się zakochali w tym i to się mnie tak właśnie nosiło, o tak. Tu mamy bluzkę i taki szaliczek, taki krawacik, szaliczek z tego wychodzi i to był taki trend, pamiętam, przez Yves Saint Laurent wypromowany. Może to wróci. I tak, i tak, jest milion opcji, jak to założyć. I takie moje zdobycze, a to też kupiłam za grosze, chyba po złotówce, czy 2 złote za sztukę, więc słuchajcie, trzeba chodzić do takich miejsc, bo to wystarczy uprać i mamy super rzecz za grosze. Polecam, polecam wybierać się do lumpeksów, szmateksów, oglądać Vinted, oglądać różne inne sklepy internetowe z rzeczami vintage, bo one są najlepsze. Moi drodzy, przeszliśmy przez wszystkie rzeczy, które udało mi się kupić ostatnio. Buty, skarpetki, kamizelka, plecaczek, chusteczki i jestem gotowa do wyjścia. Takie propozycje w dzisiejszym odcinku, takie rzeczy wpadły. Z nimi na pewno pojawią się stylizacje już niedługo. Teraz muszę się trochę nimi nacieszyć, muszę trochę pomyśleć, jak je łączyć. Oczywiście buty to będą pasowały do wszystkich jeansów, spodni, sportowych, nawet trochę bardziej eleganckich, żeby trochę przełamać ten styl, żeby nie był taki bardzo wyjściowy. Buty idealnie sprawdzą się, no typowo miejskie życie. Wygodne, ponadczasowe, bardzo cool. Polecam każdemu. Skarpetki to jak wiecie, mogą być kolorowe, mogą być białe, to tak jak lubicie. Ta barburowa kamizelka to wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych rzeczy, jaka udało mi się kupić, bo ta cena, po prostu ta cena, ja cały czas myślę nad tą ceną. Ona taka malutka, taka malutka za taką rzecz, bo to nie jest tania firma, to nie są tanie rzeczy, więc dziękuję osobie, która to sprzedała. <laughs> Na pewno się przyda i na pewno ją wykorzystam dobrze do różnych stylizacji, do różnych wyjazdów, które mnie czekają, bo takie kamizelki polecam Wam na wyjazdy. Ja ostatnio jak byłam na Azorach i ta pogoda tam jest taka zmienna, bo raz było bardzo gorąco, za chwilę było chłodno i właśnie taka kamizelka, miałam taką inną, czarną, ona mi tak się dobrze sprawdziła i czułam naprawdę, że dobrze, że ją wzięłam, bo ona jednocześnie robiło mi się cieplej, bo wiecie, no i Najczęściej jak robi nam się zimno, to robi nam się gdzieś tutaj zimno i pod szyję. Ręce zawsze wytrzymamy, jak mamy trochę mniej wszystkiego, ale tutaj zawsze zimno. I właśnie kamizelki są fajne, że pod szyję, wysoko, tutaj nam jest cieplej. Też fajnie to wygląda, lubię taki styl z kamizelkami. Ta jest troszkę taka bardziej elegancka, więc też można ją dopasować do jakichś takich bardziej wyjściowych, może do miasto, nie wiem, no takie stylizacje gdzieś nie do końca do lasu na zbieranie grzybów, ale <laughs> też możemy ją zastosować do bardziej eleganckich wersji, takich pół na pół oczywiście, nie za bardzo eleganckich, ale takich pół na pół. Fajna opcja, polecam każdemu. Dzisiaj Wam dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki odcinek, moje propozycje, moje rzeczy ostatnio kupione. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku już bardzo, bardzo niedługo. Przesyłam buziaczki, pozdrowienia i do zobaczenia.